Czyli droga kobieto, jeżeli twoim pragnieniem jest schudnąć, ale czujesz, że walczysz ze swoim ciałem, to zachęcam Cię, żeby obejrzeć to krótkie wideo, bo podam w nim w zasadzie taką dosyć kluczową rzecz i przykład, który możliwe, że coś Ci uświadomi i ułatwi Tobie osiągnięcie Twoich rezultatów. Też byłam w tym miejscu, też bardzo pragnęłam schudnąć i czuć się swobodnie i po prostu dobrze w swojej skórze, ale działania fizyczne nie przynosiły mi tych rezultatów. To, że biegałam, czego do tej pory bardzo nie lubię, to, że chodziłam na bieżnię, nawet na siłownię, bo też to nie jest mój klimat, ale na różne fitnessy, to na dłuższą metę nie przyniosło mi rezultatów. Zresztą w tych miejscach często się słyszy, że fajnie, fajnie, że się ruszasz, ale kluczem w gruncie rzeczy jest styl odżywiania. Tak więc dużo skupiałam się na dyscyplinie żywieniowej, w pewnym sensie kontroli jedzenia, tego co się je, kiedy się je. Nigdy nie dałam rady kontrolować tego ile, jakich ilości, w sensie jakichś tam proporcji i tak dalej. To w ogóle nie było w moim klimacie. Natomiast co to powodowało? Że przychodziły różne jakieś sytuacje emocjonalne. I tutaj jakiś przykład z sufitu. Powiedzmy, że umawiasz się z chłopakiem na randkę. Pierwsza randka była super, no to na drugą, ale on na przykład nie przychodzi, nie odzwania, nie odwołuje, znika. Albo może coś się dzieje w twojej działalności zawodowej i pewna po prostu jakaś emocjonalna, zaskakująca sprawa powoduje, że twoja dyscyplina żywieniowa bierze w łeb. No i tak też było u mnie. Po prostu jedno ciastko to już była krecha, taka rysa na szkle i już po prostu dyscyplina poszła się bujać. I teraz do czego zmierzam? Otóż tak naprawdę wszystko tkwi w emocjach i to, że nie potrafisz schudnąć i twoje ciało w naturalny sposób nie chudnie, to wynika z tego, że są w twoim ciele pewne zablokowane emocje, które po prostu powodują, że jest brak przepływu, jest jakaś blokada i tyle, bo ciało ma w sobie swój system samoregulujący. I doszłam do tego momentu, że ono po prostu samo schudło w momencie, kiedy ja zrównoważyłam sobie pewne emocje. Bo tutaj taki pewien właśnie ten przykład, o którym wspominałam na początku, co może być dla Ciebie istotne. Zobacz, jeżeli dążysz do posiadania wspaniałej sylwetki, to wspaniała sylwetka to jest coś, co jest na poziomie fizycznym. Ty tak naprawdę pod spodem możliwe, że dążysz do uczucia bycia akceptowaną, do bycia lubianą, albo do jakiejś przynależności, do bycia przynależną. Czyli boisz się na przykład wykluczenia. Tam są różne rzeczy pod spodem emocjonalne. Jeżeli chcemy być na przykład w zdrowiu, bo to jest jakaś potężna nadwaga i na przykład nam jakieś myśli się gotują po głowie, że to już jest niebezpieczne dla zdrowia, to tak naprawdę pod spodem schudnięcie kojarzy ci się tak naprawdę z poczuciem bezpieczeństwa. Czyli schudnięcie, czy też raczej Jakiś obrazek pod tytułem zdrowy, czyli ileś ważący, to jest na poziomie fizycznym, ale pod spodem jest pewna emocja i to jest poczucie bezpieczeństwa. I nieuwzględnienie tego poziomu emocjonalnego w całym procesie odchudzania i takiego po prostu przyjrzenia się sobie z wielu płaszczyzn, bo nie jesteśmy jednowymiarowi, tylko jesteśmy wielowymiarowe właśnie, emocjonalne, to po prostu jest no, walka, po prostu jest to walka. I dlatego zapraszam Cię na warsztat online, kobiecy, bardzo praktyczny, bo w ciągu 2 godzin przyjrzysz się dokładnie swoim emocjom, które masz w kontekście swojego ciała, swojej sylwetki, swoich pragnień i będziesz mogła przemienić to, co właśnie jest w tobie blokujące, czyli przemienić blokadę po to, żeby uruchomić przepływ i żeby twoje ciało w naturalny sposób chudło, szczuplało, bo jest to po prostu jego natura, żeby wracało do swojej natury. Zapraszam Cię, 6 listopada, godzina 18. Link znajduje się w komentarzu bądź gdzieś tu obok wideo. <laughs> Pa!